Siema, siema, na początku chciałem wam powiedzieć, abyście nie pomijali tego filmu, ponieważ wszystko w nim jest ważne, dlatego jeśli coś pominiecie, to no, możecie w sumie pominąć coś bardzo ważnego, co troszkę raczej wam popsuje yy, sens filmu, dlatego nie pomijajcie i pamiętajcie, że możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów z poradników do pada. Siema, zanim zaczniemy oglądać, chciałem szybko y, wciąć i powiedzieć wam, że jeśli wbijecie do końca dnia dwa tysiące łapek w górę, to jutro, czyli ósmego kwietnia, wlatuje równiutko o dwunastej rano kolejny odcinek, yy, też poradnik właśnie grać na padzie i w tamtym poradniku pokażę wam, jak znaleźć swoje dobre czułości, czy warto grać claw, czy warto grać yy, na skafie z łopatkami, czy warto grać bez tego i bez tego, yy, jak polepszyć granie z tym, z tym i z tym i takie tam, i takie tam, więc jeśli chcecie kolejny poradnik, to zostawiacie łapeczki w górę i pamiętajcie, że możecie wpisać kodzik w sklepie V S C H i ja już was zapraszam do oglądania. Dobra, więc pierwszą ważną rzeczą jest granie edit mapek, ponieważ one bardzo pomagają w poprawieniu movementu, edytowania i po prostu stania się szybszym. Dlatego polecam edit mapki i właśnie w tym momencie wyświetla się kod do jednej z nich. Ja osobiście korzystam z niej codziennie i to jest w sumie prawie jedyna, z której korzystam, dlatego polecam wam ją w sumie chyba najbardziej. Macie właśnie na niej o takie rzeczy, jakie są teraz na ekranie. Wygląda ona w ten sposób, prezentuje się właśnie w ten sposób. Macie na niej między innymi edity w dół, edity w górę, potrójne edity, co jest według mnie bardzo ważne. Macie, macie edity na Mongrala. Macie najzwyklejsze edity, po czym szybki strzał. Bardzo fajnym plusem tej mapy jest to, że macie parę torów obok siebie, które są w różnych poziomach trudności i zaczynacie od najłatwiejszego do najtrudniejszego i w ten sposób możecie y, łatwiej y, zacząć z właśnie z trudniejszymi editami, ponieważ z każdym torem staje się coraz trudniej. Żebyście nie musieli tak nagle robić czegoś ciężkiego, to możecie powoli wymasterować sobie jeden z tych i dopiero potem iść po kolejne. Według mnie jedną z lepszych rzeczy, aby prowadzić szybkość swoich dziewięćdziesiątek, jest robienie ich bez ściany, czyli sama podłoga i schody, tak jak macie to przedstawione na ekranie, ponieważ wtedy uczycie się dziewięćdziesiątki yy, takiej, że nie obijacie się o ścianę, tak jak na przykład macie to teraz przedstawione na ekranie. Takie obijanie się o ścianę jest bardzo słabe, ponieważ wtedy spowalniacie swoją dziewięćdziesiątkę, a możecie zrobić ją o wiele szybciej, tak jak właśnie na przykład bez obijania się, dlatego próbujcie właśnie robić takie samo podłogę i schody, tak aby nie wypaść z tego. Macie teraz krótkie porównanie szybkości dziewięćdziesiątek z obijaniem się i bez obijania się. A teraz macie bez obijania. Hmm.
No jak widzicie, właśnie chodzi mi o to w tym przykładzie, żebyście nie zaczynali od tego najcięższego, tylko żebyście zaczęli sobie powolutku od najłatwiejszego do najcięższego. Nawet jeśli umiecie to najłatwiejsze, to i tak zróbcie je na początku po prostu yy, tak na rozgrzewkę, żeby wiecie, przećwiczyć to tak, musicie to tak perfekcyjnie umieć, żeby zacząć z kolejnymi, bo nie, ponieważ jeśli będziecie uważać, że umiecie robić te podwójne, chociaż nie będą one jakieś idealne, ale umiecie i będziecie szli dalej, to na pewno nie staniecie się lepszymi. Co prawda, może tam będziecie jakoś lepiej to umieć, ale uwierzcie mi, yy, róbcie tak jak powiedziałem. Dobra, więc kolejnym krokiem, jednym z wielu, jest free buildowanie się. Inaczej mówiąc, robicie coś takiego, że po prostu budujecie się i po prostu nie macie... Budujecie się bez ograniczeń. Robicie dosłownie co chcecie, ćwiczycie sobie jakieś turtlowanie, jakieś dziewięćdziesiątki, jakieś high ground retake'i. Po prostu budujecie do woli ile chcecie, co chcecie, jak chcecie. Nie przejmujcie się, jeśli wam nie wychodzi, bo właśnie nie chodzi o to, żeby wam wychodziło, tylko po prostu żebyście mogli pobudować, yy, po prostu żebyście pobudowali, nie wiecie, o co chodzi. Dobra, więc jedną z wielu rzeczy, których polecam na tej mapie, to jest ćwiczenie Mongrala i już wam pokazuję, gdzie on jest i jak to robić. Dobra, więc jak już wspomniałem, na tej mapie są takie coś, że jakby edytujecie i macie od razu potem strzał, więc właśnie w tym momencie pokażę wam, gdzie to jest i jak to wygląda. Wybierzcie sobie coś dostosowanego do waszego poziomu i potem zacznijcie na tym grać. Ja wybiorę sobie właśnie ten kurs.
Nie przejmujcie się, jeśli nie trafiacie dokładnie w kółeczko, nie o to chodzi, chodzi po prostu o to, żebyście edytowali i przyzwyczaili się do strzału od razu po, mniej więcej w miejsce, w którym na przykład jest głowa przeciwnika. Przy okazji dołączając do tego macie coś w stylu takiego strzelania jakby od góry. Yy, jest tego akurat w sumie tylko jedno na mapie, ale zawsze takie coś jest, możecie sobie na tym poćwiczyć. Obok tego macie też przy okazji takie w stylu, że jakby macie ścianę w boksie i przeciwnik w sumie skacze na boki, a wy musicie jakoś fajnie zedytować i go trafić. Nie macie jakby jakiegoś wymagania, jak musicie zedytować, ale oczywiście najlepiej będzie, jeśli sobie jakoś to odróżnicie i zrobicie edit, którego na przykład nie umiecie, albo który jest najbardziej opłacalny w takiej sytuacji. W mojej sytuacji będzie to right peek yy, na zedytowanej ścianie. Jeśli coś źle powiedziałem, to przez to, że jestem śpiący i zapominam tę nazwę. Możecie też wykorzystywać rzeczy, które na przykład uczyliście się wcześniej, czyli na przykład yy, tak zwanego mongrala, czyli edytujecie ścianę, którą stawiacie i od razu stawiacie schody, które też edytujecie. Uznajmy, że to jest teraz ściana przeciwnika. No akurat... Dobra, uznajmy, że jest teraz nasza, bo przeciwnik nam rozwalił, więc jest nasza. Edytujemy, stawiamy schody. Robimy tak. Co prawda trafił mnie, ale oczywiście normalny przeciwnik nie będzie stał w miejscu i cały czas strzelał. Ale no mniej więcej wiecie, o co chodzi. Jak mówiłem, są też edyty w dół, macie na środku mapy, czyli jak wychodzicie ze spawna, bierzecie sobie w sumie co chcecie, chociaż ja raczej nic nie biorę nigdy, chyba że właśnie chcę robić coś właśnie ze strzałem, tak jak na przykład pokazywałem wa wam tamte tory, albo od razu za tym o to, co robiliśmy przed chwilą. Yy, to oczywiście macie od razu na początku edyty właśnie w dół, wchodzicie po prostu sobie w ten tunel i macie tutaj do wyboru dużo, dużo różnych editów w dół, między innymi takie, że macie po prostu takie coś, macie takie coś ze schodami, macie schody i tyle. Macie takie coś, schody i ścianę. Yy, oprócz tego macie, no jakby z każdym yy, poziomem robi się coraz trudniej. Yy, według mnie bardzo fajna sprawa, ponieważ yy, mało czegoś takiego jest. A według mnie poprawia to właśnie, waś, yy, poprawia to właśnie prędkość waszego edytowania. Macie oczywiście też klasyczne edyty w dół, już wam pokazuję, gdzie one są. Jak tu jest właśnie spawn, to idziecie w tamtą stronę i tutaj wchodzicie w ten oto teleport i macie, tam się pojawić na samej górze i macie przez całą długość w dół. Z tej mapy prawie by było to na tyle, ale jest jeszcze coś w tym stylu, z czego ja akurat nigdy nie korzystam. Eee...
Nie korzystam z tego, ponieważ yy, po prostu jakoś nigdy mnie nie brało. Chociaż yy, wam osobiście takie coś polecam, ponieważ yy, taki edit według mnie, yy, takie edity są według mnie dobre. Bardzo przydatną rzeczą, aby poprawić szybkość swojego resetowania, jest po prostu postawienie na przykład stożka i resetowanie go nawet bez, bez nawet edytowania. Czyli po prostu stoicie i resetujecie stożek, który nawet nie jest edytowany. Możecie robić dokładnie to samo ze ścianą i na przykład łapać ją w różnych yy, jakby miejscach, ponieważ jak na przykład edytujecie takie coś, to będziecie musieli złapać tutaj, dlatego możecie na przykład robić takie coś. Dobra, więc teraz pokażę wam mapkę do ćwiczenia aima. Yy, w tym momencie wyświetla wam się kod yy, do niej na ekranie. Yy, tak wygląda jej lobby, jak już wchodzicie do, do niej. Yy, ja ją osobiście według mnie to jest najlepsza mapka i, i w sumie jedna z niewielu, które znam. Z tych pięciu tutaj ja osobiście najczęściej korzystam ze slajda. Jest takie coś, że po prostu jesteście na lodzie i jedziecie przed siebie, wokół siebie macie dużo celi i stoicie dosłownie po prostu w miejscu, nic nie ruszacie, sami jedziecie do przodu. E, jeden co robicie, strzelacie. Macie też inne, na przykład takie coś, że stoicie i przed wami jest różno dużo jakichś ruszających się obiektów, do, musicie, do których musicie strzelać. A teraz pokażę wam jeszcze jeden sposób na ćwiczenie aima, czyli granie dużo boksów. I w tym momencie pokażę wam parę klipów z boksów. Dobra, więc my już jesteśmy na boksach.
Dobra, jestem.
W tym momencie na ekranie macie pokazany kod y, do boksów, na których ja najczęściej gram, czyli Cilixy, i tam gracie albo jeden na jeden, albo dwa na dwa, albo trzy na trzy, albo cztery na cztery. Więcej się niestety nie da.
Oszukał. Nie mam nic przeładowanego, to jest najgorsze. <laughs> Nienawidzę cię.
<laughs>
Bujasz.
Uuu, dwieście!
Aj.
Jezu!
No nie.
O, o, jest źle.
Dobra, jest bardzo źle.
No, nie, nie wiem. No.
Jest źle. <gasps> Nie, dwa razy takie pudło i to takie bolesne. Co to było, Toxic?
Strzeliłem już. No, pompa mnie strzeliła. No, trzymam ścianę i ją przejmuję.
Uuu, ale to zrobiono! Siema.
Wiedziałem. Dobra.
Dobra, więc my już skończyliśmy granie boksów z Toxikiem. Jak widzieliście, wykorzystywałem większość tego, czego się wcześniej jakby uczyliśmy razem, bo mam nadzieję, że wszyscy słuchaliście. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem, nie pomijaliście, ponieważ y, według mnie... Ponieważ wszystko, co powiedziałem w filmie, było według mnie bardzo ważne. Jeśli chcecie jakiś jeszcze poradnik, na przykład jak grać lepiej boksy yy, i albo jak polepszyć aima, czy coś w tym stylu, to zostawiajcie łapeczki w górę, wpisujcie kodzik w sklepie V S H, tak jak ja tutaj wam pokazuję. Yy, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że film się spodobał. Yy, bardzo się starałem, żeby wam pomóc. Yy, w sumie chyba tyle, jak ktoś jest nowy, to może zostawić subika, ponieważ lecimy po czterdzieści tysięcy, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko. Ja wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia, yy, papa, do kolejnych filmów i no, siema, nemaneczko. <laughs>